Każde dziecko jest wyjątkowe, albo tak przynajmniej sądzą ich rodzice. Niektóre z dzieci są bardzo żywiołowe i towarzyskie, podczas gdy inne zupełnie odwrotnie wolą ciszę i samotność. Jedne uwielbiają czytać, a inne darzą miłością sport. Jednak w tym odcinku pokażę wam kilkoro z dzieci, które uważane są za wyjątkowe nie tylko przez ich mamy. Dzisiejsi bohaterowie to niezwykli geniusze, dzieci o niesamowitej urodzie lub po prostu bardzo unikalne pociechy. Miłego oglądania. Mia Aflalo Shanem. Ta dziewczynka ma na swoim Instagramie zaledwie piętnaście postów, ale obserwuje ją ponad sto dwadzieścia tysięcy osób. Czemu zawdzięcza taką popularność? Prawdopodobnie swoim włosom, które są niesamowitych rozmiarów i nadmienię, że Mia ma zaledwie sześć lat. Dziewczynka pochodzi z Izraela, a jej włosy są tak gęste i bujne, że wiele osób posądza ją o noszenie peruki. Niestety dla nich Mia jest w stu procentach naturalna. Uwielbia pozować przed kamerą i ubierać się w różne niecodzienne sukienki. Możecie stwierdzić, że jest jeszcze za młoda na taką popularność i jest w tym ziarnko prawdy, jednak jak widać po dziewczynce, zupełnie się tym nie przejmuje i korzysta ze swojego daru. Życzę jej jak najwięcej sukcesów w kolejnych latach życia. Melanie Dickerson. Melanie jest dopiero malutką dziewczynką, ale już teraz posiada ogromne oczy, których pozazdrościć może jej każda z księżniczek Disneya i nie jedna dziewczyna. Niestety jednak oczy te co prawda wyglądają ciekawie, ale bardzo krzywdzą tą dziewczynkę. Melanie tak naprawdę choruje na rzadki syndrom Axenfelda-Riegera, który w dużym skrócie jest wrodzoną wadą przedniego odcinka oka. Postępująca choroba może w pewnym momencie sprawić, że Melanie będzie niewidoma. Osoby posiadające owy syndrom są bardzo wyczulone na jakiekolwiek światło, którego natężenie może sprawiać naprawdę duży ból. Dlatego też każdy kontakt ze słońcem, jak przykładowo wyjście do szkoły, na plac zabaw czy nawet na krótki spacer, wiąże się z noszeniem specjalnych okularów i zachowaniem ostrożności. Trzeba przyznać, że takie oczka wyglądają naprawdę słodko, ale niestety jest to wina choroby, której skutki mogą być wręcz tragiczne. Wersawija Borun-Gonczarowa. Ta dziewczynka uwielbia kucyki, Beyoncé, a większość czasu spędza na tańczeniu lub rysowaniu. W gruncie rzeczy niezbyt wyróżnia się ona spośród innych dzieci. Poza tym jednym małym szczegółem. Choruje ona na pentalogię Cantrella, która charakteryzuje się tym, że serce osoby chorej znajduje się poza jej klatką piersiową. Jest to niezwykle rzadka przypadłość, na którą choruje jedna na milion osób. Jej klatka piersiowa jest zbudowana zupełnie inaczej niż u większości ludzi, i posiada ona w tych okolicach mniejszą liczbę kości. Jednak pomimo choroby, Wersawija jest bardzo silna i stara się nie zwracać na nią uwagi. Kiedy się narodziła, zadziwiła wszystkich lekarzy, gdyż twierdzili oni zgodnie, że dziewczynka nie przeżyje. Jak widać, ma się ona nadal bardzo dobrze, choć musi uważać każdego dnia. Każdy wysiłek fizyczny musi być bardzo ostrożny, w tym nawet przebieranie się, a same ubrania powinny być wykonane z bardzo delikatnych materiałów, aby nie wyrządzić krzywdy jej sercu. Jednak wciąż jest nadzieja na przywrócenie Wersawii normalnego, zdrowego życia, gdyż lekarze przygotowywują się do operacji umieszczenia serca we właściwym miejscu. Lydian Nadaswaram. Poznajcie tego małego mężczyznę, który uważany jest za istny cud wśród dzieci. Jest on młodym pianistą, który na swoim koncie ma między innymi wygraną w lokalnym konkursie talentów, gdzie zgarnął sumę miliona dolarów. Wygrał on dzięki szybkiej grze na pianinie, a właściwie na dwóch pianinach jednocześnie. Dokładnie tak. Lydian potrafi grać na dwóch pianinach naraz i to w naprawdę wysokiej prędkości. Jego miłość do muzyki zaczęła się w wieku dwóch lat, kiedy to Lydian zaczął grać na perkusji. Później, w wieku ośmiu lat, podziwiał swoją siostrę i ojca grających na pianinie. Chłopiec był zafascynowany tym właśnie instrumentem. Z ciekawości sam spróbował coś zagrać, ucząc się tylko z poradników na YouTube. Kiedy ojciec zobaczył talent swojego syna, znacznie pomógł mu i ciągle wspierał w dążeniu do jak najlepszej gry. I tak obecnie Lydian może pochwalić się dyplomem z jednej z angielskich szkół, w której zdał egzamin właśnie z pianina i to bez żadnego problemu. Trzeba też dodać, że egzamin ten stworzony jest dla studentów lub nawet starszych osób, a Lydian ma zaledwie trzynaście lat. Rebecca i Kimberly Young. Pamiętasz, co robiłeś w wieku dziewięciu lub dziesięciu lat? Zapewne to, co większość dzieci. Jednak te dziewczynki uwielbiają naukę i w tym właśnie wieku zbudowały i wystrzeliły rakietę w kosmos. Oczywiście nie na inną planetę, ale jak na taki wiek jestem pod wielkim wrażeniem. Ja dla porównania w ich wieku niezbyt wiedziałem, jak zrobić sobie herbatę. Statek wyposażony był w urządzenia badające prędkość, temperaturę, zmiany ciśnienia oraz koordynaty. Dodatkowo znalazł się tam też wizerunek zmarłego kotka dziewczynek i mały model R dwa D dwa. Statek zawędrował aż do stratosfery, a kolejno powrócił w idealnym stanie na Ziemię. Ich projekt okazał się tak wielki, że zostały zaproszone do Białego Domu, gdzie spotkały samego Baracka Obamę. Jednak to jest dopiero początek ich niezwykłej przygody w świecie nauki. A ty? Co robiłeś lub osiągnąłeś jako dziecko? Koniecznie daj znać w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Jeżeli film ci się spodobał, nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę, a także o zasubskrybowaniu mojego kanału, a wtedy nie ominą cię kolejne tego typu ciekawe materiały. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!